Cześć! No tym razem nie z garażu. Jestem właśnie w drodze do warsztatu, a dokładnie do MS Auto w Wesołej. Chciałbym Wam pokazać, nad czym aktualnie pracujemy. Ale jako że mam jeszcze kawałek drogi przed sobą, to postanowiłem, że wykorzystam ten czas i opowiem Wam trochę o najnowszym aucie, który do nas płynie, czyli o Chargerze z 66 roku, którego sprowadzamy na zamówienie Łukasza. I to jest ciekawe, bo Łukasz wpadł do nas kilka miesięcy temu na Dzień z Klasykiem i zabrał na przejażdżkę aż 5 różnych aut. Chciał sobie porównać różne modele, różne silniki, różne wersje wyposażenia, żeby wyklarować sobie swoją wizję wymarzonego klasyka. Także każdy miał okazję przejechać dłuższy dystans i się dokładnie z nimi zapoznać i po wszystkim podał nam swój budżet, a my rozpoczęliśmy poszukiwania. Było branych pod uwagę kilka różnych modeli, między innymi Chevelle, ale od samego początku było widać, że Łukaszowi najbardziej w głowie siedzi Charger. No i gdy pojawił się ten z 66 roku, no to nie było w tym dużego zdziwienia, że akurat on mu się tak bardzo spodobał, bo to po prostu kozacki wóz z 440 pod maską, czyli ponad 7 litrów i to już robi robotę. Dodatkowo jest automatyczna skrzynia biegów i wspomaganie kierownicy oraz tarczowe hamulce i to jest wyposażenie, które sprawia, że <clears throat> tym samochodem jeździ się już naprawdę bardzo komfortowo. Szczególnie to wspomaganie robi różnicę przy tak masywnym aucie i tak ciężkim silniku, który dociska tą przednią oś. No i wygląda też genialnie ten samochód. No, jaskrawy czerwony lakier, czarna maska z tym dużym, masywnym wlotem powietrza. Zdecydowanie nadaje mu charakteru, a jeszcze do tego ma chowane reflektory w przednim grillu i ten genialny tylny pas ze światłami po całej długości, szerokości auta. Naprawdę ten samochód zdecydowanie robi wrażenie. I wrażenie robi też wnętrze tego auta, bo jest ładne, czarne, stonowane, zadbane, ale to co najciekawsze to z tyłu fotele zamiast kanapy, które też są charakterystyczne właśnie dla tego samochodu. No po prostu genialny wóz i nie mogę doczekać się, aż do nas dopłynie, bo słuchając filmu z Kalifornii brzmi naprawdę bardzo dobrze. No i teraz wy go posłuchajcie trochę.
Także jak widzicie, naprawdę kozacka fura i tak jak wspominałem, nie mogę się doczekać, bo jeszcze nigdy nie miałem okazji siedzieć w Chargerze z 66 roku, no i jestem mega ciekawy, jakie on wrażenie robi na żywo. Myślę, że nie doczekać nie może się też Łukasz, dla którego pewnie najbliższe tygodnie będą się <laughs> wyjątkowo długo ciągnąć. Ale no cóż, no, auto startuje z Kalifornii, więc ma duży dystans do przepłynięcia i to po prostu musi potrwać, ale na wiosnę będzie gotowy do jazdy i będzie już cieszył Łukasza. Także no cóż, na dzisiaj to było tyle. Nie będę wam już dzisiaj pokazywał, co tam się dzieje w warsztacie, żeby was nie przynudzać. Wrzucę to za tydzień, a jeszcze z takich ogłoszeń to chciałem zaznaczyć, że w tym tygodniu nie będzie Deals of the Week, ponieważ szykuję dla was Black Friday na auta z naszej kolekcji, na przejażdżki w ramach Dnia z Klasykiem, także czekajcie, w piątek zdradzę wszystkie informacje. Na dzisiaj to było tyle, dzięki, na razie, cześć.